Panie prezydencie, idzie lato, wraz z latem pewnie pogoda, miejmy nadzieję, że będzie tym razem słonecznie i ciepło, a jeśli tak, to ruszają kąpieliska. Część już działa, tych krytych, a otwarte, no to co prawda chyba tylko jedno.
Tak, już od pierwszego dnia wakacji basen na Startowej otwieramy dla mieszkańców. Oczywiście w oczywisty sposób nie jest to dostępność taka jak zawsze, bo zgodnie z aktualnymi procedurami na taki obiekt może wejść połowa osób w stosunku do dostępnych miejsc. W wypadku basenu przy ulicy Startowej w Cygańskim Lesie jest to 1250 osób. One będą pytane o stan zdrowia, o kontakt z ewentualnymi osobami zarażonymi. Będzie tam ścisła ewidencja. Oczywiście wszystkie te obostrzenia dotyczące odległości będą zachowywane. No, wiadomo, że jest to jakaś uciążliwość i może się zdarzyć tak, że nie wszyscy chętnie wejdą, ale bezpieczeństwo i zalecenia są dla nas najwyższym priorytetem.
Powoli do funkcjonowania wracają różne poprzednio przymknięte, powiedzmy w ten sposób, miejskie instytucje, między innymi Podbeskidzki Ośrodek Interwencji Kryzysowej.
Tak, jest to bardzo ważna inwestycja w naszym mieście i w powiecie. To nie było tak, że to instytucja nie działała w ogóle, ale no przechodziliśmy tutaj teraz otwarcie takie już bezpośrednie dla osób, nie tylko pomoc telefoniczna. Jest to niezwykle ważna jednostka w naszym mieście, bo w tak dużym mieście, bo przecież nie jesteśmy małym miastem, ilość sytuacji kryzysowych, czy w ramach rodziny, czy w ramach jakichś wypadków, śmierci bliskich osób, pomocy psychologicznej jest to bardzo ważne, także cieszę się, że ta instytucja też będzie już na odpowiednim poziomie wspomagać naszych mieszkańców.
To pomoc psychologiczna, psychoterapeutyczna, ale też mamy już coraz więcej pomocy tak zwanej rozrywkowej. Teatr Polski wraca do normalnego funkcjonowania. Pierwsza prapremiera po pandemii. Znaczy w trakcie pandemii, ale po otwarciu.
Tak, no ja uważam, że muzyka, kultura, dobre samopoczucie przeciwdziała problemom psychologicznym, których w dzisiejszym świecie nie brakuje. Także bardzo dobrze, że wracamy również w połowie do normalności, bo zgodnie z przepisami czy w BCK-u, czy w teatrze tylko połowa publiczności może uczestniczyć w przedstawieniach. Bardzo dobrze była to też okazja do tego, żeby w taki no, jak najbardziej odpowiedni sposób uhonorować tych naszych twórców z zakresu teatru z okazji Dnia Teatru, gdzie zostały też przyznane nagrody.
No cieszymy się, że wprawdzie nie w pełni, ale ta normalność wraca w wielu dziedzinach życia miasta, bo wiem i mam mnóstwo sygnałów, że mieszkańcy bardzo na to czekają. Oczywiście za każdym razem prosimy o rozsądek, o to, żeby dbać o siebie, a przez to dbać też o innych. Te środki ochrony osobistej, które są zalecane cały czas w obiektach zamkniętych, bardzo proszę o zwracanie na to uwagi.
Matury się kończą, natomiast chyba w tej chwili najwięcej do powiedzenia mają ósmoklasiści, którzy właśnie zdali testy i przygotowują się do naboru elektronicznego tym razem.
No ten nabór elektroniczny był zawsze, a w tej chwili jest wręcz zalecany, a nawet wszystkie te dokumenty, które dotychczas należało donosić, w tej chwili dopuszczalnie jest przesyłanie w formie elektronicznej. Ważna jest data 10 lipca, bo do tego czasu należy się zarejestrować przez podanie numeru PESEL w ten system, który działa od wielu lat. Przypomnę adres śląskie.edu.pl, oczywiście bez polskiej czcionki. Tam też jest zakładka pomoc dla tych, którzy chcą się rejestrować we wszystkich typach szkół ponadpodstawowych. Zachęcamy do tego. Tam można wybrać dowolną ilość oddziałów w trzech szkołach. Myślę, że w poprzednim roku udało nam się zagwarantować odpowiednią ilość miejsc, że również będzie tak w tym roku. Jedyna szkoła, gdzie trzeba to robić osobiście, to jest szkoła branżowa imieniem Gorkiego, przepraszam, na ulicy Gorkiego, <laughs> do której trzeba zgłaszać te sprawy osobiście.
MOPS, program Opieka Wytchnieniowa, to coś, co szczególnie potrzebne jest tym, którzy mają chorych w rodzinach i muszą na co dzień całkowicie się im poświęcić.
Tak, również tutaj wracamy do normalności, bo ta opieka wytchnieniowa to był projekt, który szczególnie w zeszłym roku był, mocno w niego inwestowaliśmy. To jest bardzo ważne, aby osoby, które przecież na co dzień opiekują się osobami, które nie są samodzielne, mogły te osoby dać pod opiekę instytucjom miasta, aby w tym czasie załatwić swoje życiowe sprawy, bo ci, którzy mają chorą osobę w domu, wiedzą, że to jest kłopot z normalnym, codziennym załatwieniem życia, chociażby pójściem do fryzjera, do urzędu, załatwienie spraw osobistych, załatwienie czegoś w banku. Myślę, że jest to bardzo dobre działanie i doceniane właśnie przez tych, którzy mają osoby chore albo niesamodzielne w rodzinie.
Straż Miejska pomaga MOPS-owi w dostarczaniu racji żywnościowych. To takie działanie nietypowe dla tej formacji, która w tym okresie ma szczególnie dużo pracy.
No, Straż Miejska w ogóle przemodelowała swoje działania w okresie pandemii. Za co najbardziej nie lubimy Straż Miejską, a jest to ważne, czyli ta kontrola właściwego parkowania w mieście zeszła na pewno na dalszy plan, no bo ta pomoc mieszkańcom w ramach epidemii stała się priorytetem, nie tylko dostarczanie osobom, które tego potrzebują, paczek żywnościowych, ale też chociażby Kontrolowanie w miejscach publicznych zachowywania się takiego, żeby nie szkodzić innym. Również jeśli chodzi o ten najostrzejszy moment zamknięcia urzędu, strażnicy pilnowali wejścia, mierzyli temperaturę i wyjaśniali ludziom, no, że te utrudnienia są potrzebne właśnie dla ich dobra, co nie wszyscy rozumieli. No, praca strażnika miejskiego, już znowu wracamy do zagadnień psychologicznych, nie zawsze jest łatwa, bo jeżeli stoi się na pierwszej linii frontu obostrzeń, zawsze można usłyszeć parę niemiłych słów, niestety.
Na bielskich ulicach pojawiły się nowe, stare autobusy, ale na pewno z nowym napisem Komunikacja Beskidzka. Łatwiej będzie bielszczanom dojechać do innych miejscowości i mieszkańcom tamtej okolicy przyjechać do nas, czy to na razie tylko kosmetyka?
Nie sądzę, żeby nazwa warunkowała jakość usług. Oczywiście tutaj nie mamy zastrzeżeń. Ten związek międzygminny, który w ramach powiatu bielskiego założyły gminy, aby właśnie umożliwić mieszkańcom powiatu bielskiego komunikację w ramach powiatu i z ośrodkiem głównym, czyli z Bielskiem Białą, cały czas się rozwija. Tutaj współpracujemy, koordynujemy swoje działania. A zmiana nazwy, no cóż, mnie się podoba.
ZGM, Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, realizuje program pod nazwą Rozwój Mieszkalnictwa Socjalnego i Chronionego w Bielsku-Białej. Nazwa długa, ale ważna, bo 5 budynków zostanie w ramach niego wyremontowanych.
Tak, czasami warto wymyślić nawet taką za długą nazwę <laughs> po to, żeby uzyskać odpowiednie dofinansowanie. I tak jest też, mówiąc trochę żartem w tym wypadku, bo większa część tej kwoty pochodzi ze środków unijnych. Tak, to jest cały system, element całego systemu rewitalizacji naszego centrum miasta, szczególnie budynków zabytkowych. To jest etap w ramach rejonowych inwestycji terytorialnych. Natomiast też przystępujemy do większego programu, też o ciekawej nazwie Nowe życie w starych, nowych kamienicach, gdzie ubiegamy się i w zasadzie już to finalizujemy o dotowaną pożyczkę rewitalizacyjną z Banku Gospodarstwa Krajowego na około 66 milionów złotych, no, gdzie kilkadziesiąt kamienic w tym najbardziej atrakcyjnym centrum zabytkowym naszego miasta również zostanie w pełni wyremontowana.
Panie prezydencie, już niecały tydzień został nam do wyborów 28 czerwca, wyborów prezydenckich. Co bielszczanie powinni wiedzieć, na co się przygotować, jak pójść do tych wyborów?
No, najważniejsze są te procedury wprowadzane rozporządzeniem Ministerstwa Zdrowia, które mogą być pewnym utrudnieniem, ale myślę niewielkim. Przede wszystkim rozsądek i wszystkie te obostrzenia, które na co dzień mamy, są oczywiście dodatkowe. W każdym lokalu wyborczym nie może przebywać więcej niż jedna osoba na 4 metry kwadratowe, nie licząc komisji, więc będzie to regulowane przez specjalną osobę, która będzie tego pilnowała, więc może się zdarzyć tak, że trzeba będzie troszeczkę poczekać w jakiejś kolejce, żeby bezpiecznie zagłosować. Oczywiście bezwzględnie maseczki przed wejściem do Lokalu wyborczego będzie dezynfekcja rąk. Zalecane jest, aby, i o to proszę, żeby przyjść chociażby z własnym długopisem, to też jest ważne. Komisje będą wyposażone zarówno w rękawiczki ochronne, przyłbice, maseczki. Odległość między członkami komisji musi być przynajmniej 1,5 metra, jak również przynajmniej sześciokrotnie w czasie tego cyklu wyborczego, tego dnia wyborów będzie wietrzone pomieszczenie, oczywiście bez zakłócenia głosowania. No i te szczegółowe informacje też będą przed komisjami, przed lokalami wyborczymi. Bardzo proszę o rozsądek, bo wygląda na to, że nasi mieszkańcy niechętnie podeszli do możliwości głosowania korespondencyjnego, bo na 133 tysiące uprawnionych do głosowania w naszym mieście tylko 1000 osób wyraziło taką chęć. Także apeluję o rozsądek, ale przede wszystkim apeluję o udział w tych wyborach, bo jesteśmy znani w całym kraju z naszej wysokiej, ponadprzeciętnej frekwencji, a z tego trzeba być dumnym.